Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, witam przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Delegacje z poszczególnych miejscowości, dyrektorów i kierowników zakładów pracy, gości spoza terenu naszej gminy. Korzystając z okazji, jaką stwarza dzisiejsza uroczystość dożynkowa, pragnę przekazać Państwu i Waszym rodzinom serdeczne pozdrowienia od Rady Gminy i Zarządu. W tym trudnym dla nas wszystkich okresie nasi radni z ogromnym zaangażowaniem, troską i oszczędnością gospodarują majątkiem znajdującym się na terenie gminy. Z uwagi na skromne środki finansowe, ograniczone możliwości, Rada Gminy na wiele czynników oddziaływujących na życie gospodarcze nie miała wpływu. Jednym z wielu, bardzo ważnym jest skup płodów rolnych, szczególnie zbóż. Jesteśmy świadkami, jak popyt na rynku żywnościowym zadecydował o ilościach skupionego zboża. Rolnictwo w obecnej chwili nie może być poddane wyłącznie regułom gry wolnego rynku. Na wsi polskiej nie nastąpiły jeszcze takie przeobrażenia strukturalne, które pozwoliłyby nie mieć obaw o byt rolników i ich gospodarstw. Dotyczy to również gospodarki uspołecznionej. Potrzebny jest interwencjonizm państwa jako czynnik gwarantujący chociażby minimalną opłacalność produkcji rolnej i poczucia bezpieczeństwa bytu rolniczej ludności. Szanowni Państwo, kampania żniwna w gminie przebiegła sprawnie. Rolnictwo nasze dysponuje dużym potencjałem parku maszynowego i przy sprzyjających warunkach atmosferycznych zebrano zboże o wymaganym stopniu wilgotności na powierzchni cztery tysiące osiemset hektarów, w tym trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt hektara stanowią gospodarstwa indywidualne. Pomimo występujących trudności osiągnięto dobre plony, lecz niektóre zboża plonowały nieco mniej niż w roku ubiegłym. Choć pięćdziesiąt sześćdziesiąt kwintali z hektara nie było znów tak rzadkim plonem w poszczególnych sektorach gospodarki gminy. Akcja skupowa przebiegała i dalej przebiega w, ner- w nerwowej atmosferze. Jednostki skupujące przyjmują zboże pod wielkość uzyskanych kredytów bankowych i możliwości zbytu.
P Z Z-y skupiły tysiąc pięćset pięćdziesiąt ton pszenicy. Żyta dla Agencji Rynku Rolnego trzysta trzydzieści dwie tony. Gminna spółdzielnia skupiła dla P Z Z-u jęczmienia sto ton, pszenicy dwieście pięćdziesiąt ton i rzepak wykupiono w stu procentach. Wielu rolników znalazło zbyt dla swego zboża poza granicą gminy. Kombinat P G R Bieganowo skupił zboża od rolników i nie tylko w ilości siedemset pięćdziesiąt ton. Proszę Państwa, skup będzie trwał dalej. Był to pierwszy etap akcji skupowej, etap tak bardzo nerwowy, no bo jak we wolnym rynku wiadomo, dziś jest nabywca, jutro nie ma. I się to bardzo szybko zmienia. Informację od woje-, od wojewody uzyskałem, y, takie dane, że są przesłanki do skupu. Prawdopodobnie ze Szwecją będą podpisane umowy na pszenicę, żyto i to w najbliższym okresie będzie podane do wiadomości właśnie, gdzie będzie skupywane. U nas tutaj w P Z Z-ach na pewno. Rozmawiałem z dyrektorem P Z Z-u, będzie chyba od przyszłego tygodnia skupowana pszenica i będzie za nią, y, płacone, nie w komis. Także są optymistyczne przesłanki. Wielu rolników zatrzymuje tegoroczne zboże w całości dla własnych potrzeb produkcyjnych, licząc na większą opłacalność produkcji żywca, szczególnie wieprzowego. W tym trudnym okresie dla wszystkich, również samorządów gmin, zapraszam Państwa do współpracy z Radą Gminy, zarządem. W składzie naszych władz samorządowych znajdziecie ludzi życzliwych, oddanych wsi, otwartych na Wasze trudności i kłopoty. Życzę Państwu i Waszym rodzinom pomyślności, ludziom rolniczego trudu dobrych wyników w gospodarowaniu, spełnienia Waszych oczekiwań dotyczących opłacalnych cen na produkty rolne, możliwości zbytu, dostępnych kredytów dla rolnictwa. Serdecznie Państwa pozdrawiam. Pozdrowienia te przekażcie także Waszym najbliższym, sąsiadom i znajomym. Pamiętajmy, razem w twórczej pracy, we wspólnym poszanowaniu w naszej gminnej społeczności łatwiej i szybciej przejdziemy ten trudny okres. Dziękuję bardzo.